Co się dzieje, gdy płaczesz przy narcyzie? Co się dzieje, gdy płaczesz przed narcyzem? Zwykle wtedy narcyz będzie na ciebie patrzeć bez większego wyrazu, rzuci swoje puste spojrzenie, czasem zauważysz jego uśmieszek. Nie pocieszy cię, czasem pozwoli, żebyś to ty się do niego przytulił, ale nie ma w tym żadnej empatii. Stoi jak zimna, martwa kłoda, nie czuje tego, co ty, nie posiada empatii. Będzie po prostu się na ciebie patrzeć, będzie cię obserwować, analizować. Czasem cię zignoruje, wyjdzie, usłyszysz, czemu płaczesz, czego ryczysz znowu. Jesteś taki dziecinny, idź się leczyć, to z tobą jest problem. Jesteś psychiczny, nie doczekasz się żadnego wsparcia czy pocieszenia. Narcyz jest zimny jak głaz, zimny jak lód. Tak więc, jeśli płaczesz w jego towarzystwie, to narcyz myśli, jaki ty jesteś słaby. Zobacz, jaki jesteś słaby. Nie otrzymasz tego, czego oczekujesz. Nie ma w nim ludzkich odruchów. Gdy przechodzisz przez coś trudnego, to narcyz będzie jedynie obserwatorem. Pozostanie niewzruszony. Nie ma żalu, współczucia, poczucia winy. Narcyz jest niezdolny do uczuć wyższych. Jest zimny, obojętny i jedyne, co może dać, to puste spojrzenie.